Siemaneczku, ja jestem P P J M Games, witam w grze Farmers Life. Dzisiaj kolejne zarabianie pieniędzy, no bo no oczywiście co by innego. Mamy dwieście pięć, powiedzmy, dolarów. Umówmy się, że to są dolary. Dzisiaj zbieramy, wycinamy praktycznie drzewo w miarę możliwości, ponieważ potrzebna jest mi kasa na bardzo, bardzo potrzebny wydatek. Mianowicie, chcę dzisiaj kupić wózeczek do roweru. A na początku także odcinka zachęcam do zostawienia łapeczki, komentarza i życzę miłego oglądania. Więc lecimy. Pyk, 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 pyk. Obcięte. Obcięte. I drzewo sobie leci. Dobra, wracam. Musiałem sprawdzić nagranie, bo coś mi tutaj widzę, że przylagowało. A mam nadzieję, że tylko tak chwilowo będzie. Tutaj sobie wyłączyłem i może przez to być delikatny, delikatny poślizg, ale nie jest źle. Wycinamy, jak wspomniałem, dzisiaj chcę w końcu kupić wózeczek do naszego rowerka. Z tego względu chcę w końcu coś tym rowerkiem powozić. A żeby powozić, no to trzeba właśnie poobcinać te nasze drzewko. Bo teraz kwestia, czekajcie, jak ja to robiłem ostatnio? Bo nie pamiętam. Nie wiem, czemu się te paski wcinają, ale... Cyk. Nie tak. Ej, coś mi tu oszukuje to znowu. Powinno mieć trochę bardziej racjonalnie podchodzić. Dobra. I tak będziemy musieli dużo, dużo tych drzew poobcinać. Więc na pewno na jednym nie skończymy. Więc lecimy z następnym od razu. Tak, jeszcze powinno być jedno takie ciachnięcie, tylko teraz kwestia, gdzie ono poleci. Poleci mi pewnie na chałupę. Nie, nie poleciało. To jest chociaż z tym dobrze. Nic się mi się z chałupką nie stało, ani z płotkiem. Dobra, cyk. Wycinamy sobie oczywiście gałązki, odcinamy. <clears throat> Gałązki oczywiście nam nie są potrzebne. Pyk. No i teraz powinno mi się elegancko teraz udać dziabnąć drzewo na pół. Może coś tutaj Zbytnio nie chce ze mną dzisiaj współpracować to wszystko. Ale kwestia chwili powinno być yy, git. Yy, jeszcze tak, muszę sobie na pewno zjeść coś, bo widzę, że mam mało. I chyba rozgrzewającą herbatkę sobie wypić. Dobra, może teraz będzie wszystko yy, git. Wiem, że się jakoś to ładnie obcinało. Przecież już nie, już nie jedno to drzewo obcinałem. I było dobrze. A teraz yy, czekajcie, czy ja mogę kucnąć? Mogę. To czemu nie mogę wcale dziabnąć tego drzewa tak jak zawsze to było? Jak trzeba. Yy, to teraz nie chcę to ze mną współpracować. Ej, no to są jakieś kurwa jaja dzisiaj. Patrzcie, nie mogę wcale dziabnąć drzewka. Ej, o chuj chodzi. A tego nie, nie, nie jarzę. Tutaj tak samo muszę zrobić jeszcze raz. A, widzicie? A to przepraszam. To moje niedopatrzenie. To teraz będę mógł sobie dziabnąć. Pyk, pyk. Po prostu moje niedopatrzenie, myślałem, że już wszystko jest ładnie obcięte, a jednak się pomyliłem. Tak, jak wspomniałem, dzisiaj zarabiamy kasę na, na nasz wózeczek do roweru, więc trzeba trochę tego drzewa sobie nazbierać. Tak naprawdę jest dość ciekawe. No mam tych sztuków. O, już musimy od razu iść sobie na tartak, bo nie chcę się obciążać bez sensu. Więc, kurwa, nie tu chciałem się przenieść. Na tartak, bo to kosztuje prawie pięćset, więc no muszę mieć trochę tej kasy. A z taką yy, ilością pieniędzy wiadomo, że no, zaraz tego wózka nie kupię. Ale jeśli nadmiar drzewa sobie yy, sprzedam, no to powinno być to jeszcze taka jedna partia i powinniśmy mieć to ogarnięte. W sumie, tak mi się zdaje. Dobra, na tym będę pompki szedł, tylko pójdę sobie tu naokoło, żeby tutaj yy, nie mm, lecieć nie wiadomo jak daleko. Jeśli jakieś przestaje będą, wybaczcie mi, bo coś gdzieś świruje mi O B S, ale ogólnie nagranie wychodzi dość czysto, bo patrzyłem właśnie z samego początku, że to nagranie było zrobione. Nie wiem, mogłem odpalić ogólnie nową grę i zobaczyć, ale nie chcę bałamucić z jednej strony. Mam nadzieję, że wszystko będzie idealnie.
Cyk, następny cyk. A, czekajcie, mam jeszcze tę siekierkę wyciągnąć. Yy, siekierka. Cyk. Lecimy. Pyk. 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 Dobra. Yy, teraz osiem sztuk. To już się przytrzymało, bo, ale to powinno mi tyle chyba raczej dać bez żadnego problemu. Wiadomo, teraz kupimy ten wózeczek na razie, bo yy, chcę na razie wstępnie yy, wózeczek kupić, z tego względu, że chcę dość więcej rzeczy poprzewozić. Ogólnie, wiadomo, jakieś tam pierdoły związane z... Mm, czekajcie, poczekaj, poczekaj, chcę tu wziąć yy, sobie na wiaderko wyrzucić. Nie motykę. Chciałem... Jeszcze będzie tutaj pół kilo tego. Muteczek mogę sobie na razie wyrzucić to tak samo. I tak chcę zrobić, żeby po prostu było lepiej. Czy mogę sobie tak ogólnie z wózeczkiem się, znaczy z wózkiem, przepraszam, z rowerkiem się terpnąć? Mam nadzieję, że jak najbardziej. Właśnie o to, to, o to mi chodziło. A znowu nie do tarcia, tylko do no tak, bo o tartaku chciałem. Dobra. Chłopaki, bo mamy biznes. Pohandlujmy, pohandlujmy. Yy, czterysta pięćdziesiąt pięć. Jeszcze jeden taki zestaw musi być. Yy, jest trochę słabo. No chyba równe czterysta dziewięćdziesiąt albo pięćset. Tak dobrze te dwa drzewka były yy, sztuknięte, że tak powiem. Obalone. Patrzcie, nad tym rowerkiem, żeby tak sobie pojeździć nawet lepiej. I też bym chciał, szczerze powiedzmy, sobie zakupić wędkę w tej grze, żeby zobaczyć, jak się łowi ryby tutaj. I po prostu wiedział, jak to wygląda pod tym względem. Gdzie jest te drzewko, które ja bym chciał właśnie, yy, które było obalone przeze mnie, tylko teraz to jest ten i tutaj trzeba, up. Zejdźmy, weźmy sobie siekierkę oczywiście z powrotem. No i co, działujemy. Cyk, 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 cyk. Yy, dziabas, dziabas. No ale ogólnie na, yy, jak to się mówi, na, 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 proszę Państwa, yy, wędkę chyba potrzeba pięćset coś. Ogólnie w dzisiejszym odcinku chcę dość yy, dużo pieniędzy zrobić z tego drzewa, z tego względu, żeby kupić i wędkę, i ten yy, wózeczek. Kolejność może być losowa, może na przykład ten wózeczek, później może być yy, Yy, wędka, później albo odwrotnie. Yy, więc zobaczymy. Teraz tak, bierzemy na tartak. Teraz mi się zdaje, że w dziewięćdziesięciu procentach powinno mi starczyć na yy, ten oto wózek. Ale widzę, że O B S yy, ładnie teraz na razie łazi, więc zobaczymy. Yy, pogadamy, pohandlujmy, znaczy nie pogadajmy, dobra. pięćset osiemdziesiąt pięć. Myślę, że jesteśmy w stanie już kupić wózeczek. Nie wiem, po co w sumie tym rowerkiem jeżdżę, no ale szybciej będę miał tak w sumie dojechać, niż bezpośrednio sobie chodzić. Yy, cyk. Siema Taziu. Yy, masz ten może wózeczek właśnie do tego rowerka. Yy, czterysta dziewięćdziesiąt. On dziś chyba też by miał wędkę, jak się nie mylę. Nie, przepraszam, to nie on miał. Więc dobra, kupujemy. Patrzcie, jaki zajebisty wózeczek. Cyk. Mam nadzieję, że chyba ogólnie do, do, do roweru chyba. No tak trochę może z bani wziąłem. Ale tak mi się zdaje, że on chyba był do rowerku, no właśnie. No, patrzcie jak to idzie. No, jaki mamy zestaw zajebisty. Trochę się buguje, bo buguje, ale jest dobrze. Ciekawe, czy ja mógł gdzieś... O. No i teraz będą mogli konkretne ilości drzewa teraz sobie przewozić. Więc żeby to sprawdzić. Na samym początku przejdziemy z powrotem do yy, gospodarstwa. Nie laguj, nie laguj, nie laguj. No bez przesady, że nie mogę kurwa cofnąć, jak mam zapięty ten wózeczek. Dobra. Jedziemy. Bo trochę go ściąga z tym wózeczkiem. Ale tyle to jest pół biedy, ponieważ teraz podobność mm, dla mnie się tak zdaje, że Tadzik tak nie będzie, Kazimierz, przepraszam, nie będzie aż tak mocno obciążony i będzie to lepiej wszystko mm, funkcjonować. A my zaraz będziemy wszystko testować. Ogólnie jest trzynasta dwadzieścia jeden w grze. Teraz najgorzej jest to, że w O B S-ie teraz nie będę wiedział, jak to wygląda, ponieważ mówię, że się troszeczkę tutaj przylagowało i to fest. Wszystko. Yy, zanim się odmówi, pewnie chwila jeszcze nam zejdzie. A tu jeszcze mam tą jedną kłodę. Zaraz sobie cyk, cyk. Czekajcie, jak tam to uniósł? Połóż, ale czekajcie, ja sobie na razie wezmę, tak jak powiedziałem, przetnę sobie tym siekierką, a później zobaczymy, czy jakbyśmy całe kłody, yy, całe kłody brali właśnie do muzeczka. Tu mnie zastanawia, czy też tak będę mógł sobie mniej więcej lepiej to ogarniać.
Dwie kłody. Dobra, to mamy tak. No, jesteśmy dość mocno obciążeni, można powiedzieć w pewnym sensie, no ale to jest jeszcze nie jest tak tragicznie, chyba Kazimierz da sobie radę później. Pyk, pyk. To leci teraz na stronę chałupy. No trudno. Pyk. Poszło w sumie na, na ogrodzenie, czego nie, że nie chciałem, ale tak to po prostu wyszło. No w ogóle tak wysoko naciąć tutaj. Dobra, mogę naciąć. To teraz kwestia, to tak pociąć sobie elegancko, cyk, cyk. Chyba jest kawałek ścięty. Teraz gdzie to się pokazuje druga część do odcięcia. Cyk, cyk. Nie, nie chciałem tak robić, przepraszam. Yy, chcę teraz tak schować. No i tą kłodę teraz sobie wziąć i położyć na ten rowerek. Zobaczymy, czy tak to wypali. Gdzie ten rowerek postawimy? Aż tak daleko? To podjechać trochę bliżej oczywiście. Po prostu trzeba sobie ułatwić życie, tak? Więc dobra, lecimy. Dobra, a tutaj niech starczy. Zobaczymy teraz. No nie wiem, na jakiej zasadzie ten wózeczek tutaj działa. Czy mogę sobie tak więcej kłaść tutaj na tym... Yy... Jak to ja tą kłodę brałem wcześniej? Czy ja będę mógł sobie tak elegancko to na wózeczek położyć, czy... Czekajcie, bo teraz tak patrzę ogólnie, jak to, jak to jest. Tak odczepnę, odczepię. Ja to powinno mi na tym wózeczku coś tam chyba więcej pokazywać, tak? Więc teraz pytanie, czy ten wózeczek jest zbugowany, czy tylko tak... No patrzcie, bo to powinno być... No jest przyczepka. A, pod ręką, to jest tu. A, czyli ja muszę tak to wziąć, teoretycznie wziąć i... Dopiero, aha, czyli to nie jest tak, że mogę sobie tu wziąć i ten ogarnąć, tylko muszę to po prostu przeciąć tak czy tak, więc no, troszeczkę, myślę, że troszeczkę to jest inaczej, ale to tak nie jest źle, bo na pewno większy ciężar będzie można sobie teraz yy, Nie, poczekajcie. No bo chcę tu wziąć pod, piszę pod rękę, tak? Jak to odejdziemy? Trochę tak nie pisało nigdy, co? Czy mi się też... Nie. I co, pod rękę mogę sobie tu siekierę wziąć? Aha! No to ja się mi się ta pierdzieli pewnie z tym wózeczkiem. Myślałem, że ten wózeczek będzie do czegoś bardziej przydatny, a w tym momencie yy, ten wózeczek nie jest jakoś yy, dosadnie <clears throat> przydatny. Tylko teraz nie wiem czemu tak... No ale powinno mi się chyba jakoś dać tutaj yy, coś włożyć by nawet na tą przyczepkę. Czy się tak właśnie tylko mi zdaje, patrzcie, nie mogę nic. Aha, to tylko tak mogę robić, no zajebiście w sumie. No teraz mogę w sumie. Patrzcie, teraz sobie wezmę te pieńki, które tam niby są. Wrzucę. Wiecie, muszę się teraz nauczyć tego używać. Teraz... Yy, czy to będzie tak działało, jak ja myślę, czy to będzie przeciwnie? Nie. Kurwa, jednak myślałem, że trochę to będzie yy, bardziej przydatne. Może ja po prostu to go źle używam, tak? Yy, bo zdawało mi się, jeśli kupię wózeczek do naszej yy, przyczepki, można powiedzieć, no to powinno mi się chyba, zda zdawało mi się, że powinno to być yy... aha, mogę sobie jedynie tak robić. No to też nie jest jakoś tam yy, źle, no ale zdawało mi się, że to będzie bardziej dopasowane do możliwości tego roweru i tego użytkowania, tak? Ale tak summa summarum nie jest tak. Ojej, nie, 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 leć nazad. Ym, mogę tylko sobie zrobić tak. Powiedzmy sobie te po dwie sztuki wrzucać na ten wózeczek, kurwa. Na ten wózeczek. Hmm. Kazimierz, daj mi się chwilę skupić, bo jestem tak skupiony jak nigdy w życiu. Yy... Teraz tak, kolejna partia. Nie, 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 nie. Anuluj. A, mi się jebie. Po prostu muszę się nauczyć yy... stosować się do tego, bo... Yy, dobra, a tutaj bym tak chciał teraz zebrać dwa pięki. Potwierdź. I teraz tak, muszę to po prostu ładnie yy, Przerzucić. Jak nie ma sensu, co ty mi gadasz? To ja tak zrobię, że zmieścisz to bez żadnego problemu. Yy, jeśli to dobrze wycykluję, to powinien, patrzcie, ja biorę po jednym, czy po, po dwa i już taka kubka od razu się bierze, więc trochę to jest lekka, yy, no niewygodny. No chyba, że jakoś tam jest to spowodowane tym, że ja tego po prostu nie umiem jeszcze na razie użytkować tego wózka, no ale yy, to jest kwestia tego nauczenia się, tak? Więc zobaczymy. Czy mogę piętowo układać? Nie mogę. Pa, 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 się wściekł. Lampka mi się wściekła. No dobra, powiedzmy, że jest w miarę możliwie. Tylko teraz kwestia, czy wjechać z tym wózeczkiem będę, mi to drzewo nie spadnie. Ryzykuję. Mam nadzieję, że tak nie będzie. No nie wiem, ile tego drzewa ogólnie mam, ale mam nadzieję, że dość sporawo. Tak, ogólnie widzę, że muszę strzelić sobie kawę. Yy, nawet dwie. Dlatego picia mam dość mało. A tak, teraz mam swobodę, że mam dość dużo drzewa przywiezione jednorazowo. Yy, i mogę sobie po prostu podejść i te drzewo od razu sprzedać. Więc o to mi chodziło. Pokaż posiadane kłody. No dobra. Ja się chcę zobaczyć teraz odnośnie tego wózeczka. Jeśli ktoś wie, jak to wygląda, jak to by można było zastosować w lepszym tego słowa naznaczeniu, no bym bardziej to pasowało z tego względu, że może ja nie umiem tego dokładnie ogarnąć po prostu, bo jeszcze tak mocno tą grę, tej gry nie ograłem, więc muszę się tego dobrze nauczyć. Dobra, to sobie postawię rowerek z wózkiem, bardzo dobre miejsce. Ale tak, jeszcze chciałem zobaczyć, e, ile ty masz. E, Ile ty masz, kolego, za tą wędkę? Chciałeś? pięćset sześćdziesiąt. pięćset sześćdziesiąt. No to dość duży, drogi interes. No tak, jeszcze muszę na pewno kupić parę worków paszy. Yy, parę worków paszy. Na ile by mi starczyło teraz? Na dwadzieścia jeden. No dobra, weźmy te dwadzieścia jeden worków. Ogólnie tak dużo tego nie waży. A tak, sprawdźmy sobie tak. Bo w końcu przecież przyjechaliśmy wózkiem, z rowerkiem, więc zobaczymy, czy to lepiej będzie wyglądało na tym rowerku, czy nie. Tyk, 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 tyk. Czekaj, chciałem w ogóle łom jeszcze, mam. O, się woreczkiem trochę zaczepiłem. Popatrzcie, jak się tak chce wziąć. To jest tylko zsiąść, a... Kurwa, Kazimierz, nie Kazimierz, Penik. Dobra. Czy ja tu gdzieś ten jeszcze maczok? Powiedzmy, nie, że nie okradłem, tylko czy yy, przeszukałem. Czy to jeszcze gdzieś jakiś szok może będzie? Dalej tego jeszcze nie wiem, nie sprawdzałem tego jeszcze. Na targu, na targu za, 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 za lesiem, o kurwa. Sobie się nie mogę. Tutaj chyba już koniec mapy. Tak patrzę, tak gdzieś jadę, ale... Tak, to już jest koniec mapy, więc tutaj to już nie ma czego szukać. Dobra, ale jeśli mamy tak, mamy ten rowerek teraz, tak? Z tym wózkiem, to już mnie nie dociąża, można powiedzieć. Będę mógł sobie coś tam obszukać, coś tam poprzeszukiwać i wrzucić i po prostu sprzedać, ewentualnie iść zmagazynować parę rzeczy. Wiem, że tu gdzieś miałem, bo wtedy schowek zrobiłem sobie mm, odnośnie czołgów i powinno być to wszystko elegancko ogarnięte teraz. Ale patrzcie, a, woreczkę odczepiłem, dobra. To mogę sobie teraz od yy, zewnątrz chyba przypiąć nie mogę, muszę sobie podpiąć tak. Mhm, i teraz jedź. Cyk.
Tutaj chyba akurat ciężaru nie mam, więc myślę, że teraz będę mógł, yy, będę miał możliwość tego yy, większego i szybszego transportu, tak? Więc tak myślę, że będzie to udanie. Tu coś miałem wtedy chyba w tej skrzynce pochowane, jeśli się właśnie nie mylę. No właśnie, cyk, yy, cyk, sól, yy, nasiona owsa, który właśnie teraz by się przydał. Więc tam będziemy jeszcze musieli chyba ten owiec sobie zasiać. No i teraz kwestia tego. Jeśli ja sobie wezmę tak, potwierdź i patrzcie, elegancko mi tu wygląda, cyk. Beczki też mi się to zmieszczą. No nie, beczki mi się akurat nie zmieściły, więc trochę jest lipa. Cyk. A tak summa summarum, myśmy tego teraz raczej chyba nie wzięli na jedną strzała. W takim momencie bierzemy sobie tylko na strzała i jest elegancko. I po drugie, czy mam wszystko na tym? Na rowerku mam. Ja się cieszę. Teraz tak, yy, otwieramy. Yy, uuu, Kazimierz. Proszę tu dam, kurde, tak przymocno. Dobra, muszę patrzeć, bo czy mam tego jedzenia. Tak, wolno się zaraz muszę napić. Yy, studni wody. Bo brak wody to niedobrze. Dla mnie. Ale tak, mam motykę tutaj chyba. No. Teraz sobie mocną motykę. Przekopię, bo ja tu gdzieś miałem nasionka swoje. Dobra, jak chcę sobie przeciąć? Przekopać, z tego względu, że sobie te nasionka owsa sobie zasiać. Tam ich było. Yy, czekajcie, ile tych nasionek było? trzydzieści? Yy, otwórz. dwadzieścia. No to już jest duża ilość. My tak powoli będziemy sobie tak. Być może nie w jednym miejscu, bo bo jest teraz specjalnie po, jak to się zwie? Pyk.
Mam nadzieję, że ten owiec jest zasiany w tym momencie. Yy. Coś zjadło plony, ale o co chodzi? Ale mamy się tutaj jeszcze sobie ten owiec dosiać. Dobra. Zostało nam tego owsa dziewięć sztuk. Dobra. Na razie niech tak będzie. W tym momencie, żeby to było widać. Później będziemy sobie ogarniać to wszystko inaczej, ale mam nadzieję, że a teraz tak, tak teraz to zrobiliśmy. Może nie zbyt wykwintnie to wygląda, ale ważne, żeby te schody były jakoś tam w miarę możliwe. Na pewno teraz mówię, trzeba zebrać kasę na, proszę Państwa, yy, właśnie wędkę. Więc teraz priorytet wędka. Można tak powiedzieć. Yy, jajko na twardo, dobra, starczy. Yy, dobra, nie będę przedłużał. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, dzięki za oglądanie. I trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie. Cześć.